Uśmiech się, bo już dobra czas. Zły duch mieszka tak daleko stąd. Miej chęć na miłosne gry. Słońce jest zawsze tam, gdzie pada deszcz. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo. Jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, straci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Drodzy, serdecznie Was witam w uroczystość świętego Wojciecha, naszego patrona, który mimo że był biskupem Pragi, został potem benedyktynem yy, przez naszego króla Bolesława Chrobrego, został wprowadzony do Polski, aby ewangelizować naszych Polaków. Jak dobrze wiemy, umarł w końcu za wiarę, oddał za nie swoje życie. Yy, został wykupiony jego ciało. Jest dzisiaj, było, jest, do dzisiaj spoczywa w Gnieździe, gdzie, które było pierwszą stolicą naszej ojczyzny. Dlatego dzisiaj przede wszystkim do czego was chcę zachęcić, to do modlitwy za nasz kraj. Tym bardziej, że teraz jest wiele takich sytuacji różnych, yy, do których mamy naprawdę wiele zdań, opinii yy, i naprawdę módlmy się o pokój, o stabilizację, o to, żeby to wszystko po prostu było bardzo normalne, bardzo ludzkie, a przede wszystkim, przede wszystkim bardzo Boże. Tak patrzę na dzisiejszą Ewangelię i słucham przyrody, która rano się budzi. I te wszystkie ptaki, nie no, przepięknie to brzmi. Naprawdę coś rewelacyjnego. Yy, cała ta przyroda, żeby się obudzić, musiała ob- umrzeć. Był etap zimy, gdzie i ptaki gdzieś latały za granicę, yy, i tak samo yy, wszystko jakby stanęło w miejscu, ale jak wiemy, gdy przyszła odpowiednia pora, wszystko odżyło i naprawdę my się z tego cieszymy. Pan Bóg dzisiaj jakby porównuje, prosi nas, żebyśmy i my obu umarli. Co to znaczy? Znaczy zrezygnować z nadmiernego egoizmu, z tego, co sprawia, że naprawdę się nie rozwijamy, że jesteśmy daleko, że do niczego to po prostu nie prowadzi.
Kto kocha swoje życie, straci, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Właśnie. Możemy to źle zrozumieć, bo Pan Bóg chce, żebyśmy kochali samych siebie, tak? Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Ale kto, tak jakby język do końca hebrajski, przetłumaczenie polskie nie oddaje tego. No bo jakby w oryginale powinno być coś takiego, że kto nadmiernie kocha swoje życie, to nie straci. O tym wiemy, że dzisiaj jak patrzymy na jakichś egoistów, snobów, to widzimy, że oni tracą. Co z tego, że mają wszystko pieniądze, jak są mega samotni. Jak uciekają w jakieś nałogi, bo sobie z tym nie radzą. A kto nienawidzi swego życia, czyli kto je właściwie prowadzi, kto za, za, za bardzo jakby nie ucieka w jakieś pociechy, które są dobre, są Boże, no ale mogą zgubić, jeśli jest ich za dużo. Ten, na nie, ten zachowa je na życie wieczne. Tak sobie dzisiaj myślę, kto musi umrzeć? Myślę, że przede wszystkim powinny obumrzeć nasze jakieś nadmierne yy, aspiracje. Zobaczcie, jak te, to szczególnie myślę widać w Polsce, jak ona jest bardzo podzielona. Yy, ci myślą tak, ci myślą tak. Yy, tak samo ludzie w kościele. Yy, część powie, a komunia święta tylko na rękę, a komunia święta tylko na kolana, ja, to jest profanacja. I po prostu i, i jest tyle jakichś różnych głosów, jakoś brakuje nam różnego patrzenia, róż, różnych myśli. No przecież no Pan Bóg nas prowadzi w tym wszystkim, no i czemu się tak bardzo kłócimy? Tego nie rozumiem. Jak to często ktoś mówił, jak Polacy nie mają wroga, to sami sobie muszą znaleźć. Czemu my się tak kłócimy? Powinniśmy obumrzeć. Obumrzeć z naszych jakichś nadmiernych aspiracji, ideałów. Myślę, że dzisiaj w nas w tym ta tragedia dużo nas obumiera, tak? No bo yy, nagle obumarły nasze jakieś plany, nasze jakieś marzenia. Może, może nie do końca były dobre. Tak sobie też myślę dzisiaj w perspektywie rodziny, jak ona teraz obumiera. Bo nawet rodzice, tak? Rodzice, żeby przyjąć dziecko, to muszą obumrzeć, czyli zrezygnować z własnych planów, ideałów, poświęcają się temu dziecku, wychowują je, karmią, stają w nocy, potem przez no ileś set, ileś set <laughs> i kilka lat no troszczą się o to dziecko, wychowują je, pomagają teraz w lekcjach, obumarcie po prostu, sam, sam dla siebie. Ale na tym polega miłość. Żeby coś naprawdę żyło, to musi obumrzeć. Ja wam, drodzy, polecam książkę, rewelacyjną książkę, która mówi na ten temat. Augustyna Pelanowskiego, Ożywianie umiera, umierające. Yy, umieranie ożywiające. Yy, czytając tą książkę chyba dwa razy, tutaj, jak sam mówi autor, yy, tylko ludzie odważni ją czytają. Tylko ludzie, którzy naprawdę chcą zmienić swoje życie, chcą umrzeć prawdziwie. Yy, polecam wam z całego serca. Dość trudna książka. Yy, trudna, bo mówi o tobie. Mówi o tym, o rzeczach, które musisz sobie pokonać. A ja wiem, że dasz radę. Z Panem Bogiem życzę ci dobrego dnia.
Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.